Dramatyczne chwile podczas meczu Finlandia-Polska. Kibic zmarł mimo reanimacji. Stadion pogrążył się w ciszy. To miało być zwykłe piłkarskie święto. Eliminacyjny mecz do Mistrzostw Świata pomiędzy Finlandią a Polską zgromadził na stadionie w Helsinkach tysiące kibiców. Jednak w 72 minucie wydarzyło się coś, co zmieniło przebieg wieczoru w tragedię, która na długo pozostanie w pamięci wszystkich obecnych. Gdy piłka toczyła się po murawie, na jednej z trybun zaszło coś dramatycznego. Jeden z kibiców nagle stracił przytomność, a kilka chwil później rozpoczęła się walka o jego życie. Służby medyczne zareagowały błyskawicznie. Ratownicy wbiegli na trybuny, gdzie rozpoczęto reanimację. W tym czasie zawodnicy obu reprezentacji stanęli w milczeniu, z niepokojem obserwując sytuację. Trybuny zamarły. Atmosfera sportowego święta ustąpiła miejsca napięciu i modlitwom o cud. Po kilkudziesięciu minutach reanimacji kibica przetransportowano karetką do najbliższego szpitala. Mecz został wznowiony, ale duch rywalizacji opuścił stadion. Gra toczyła się przy niemal zupełnie milczących trybunach, a piłkarze sprawiali wrażenie przytłoczonych sytuacją. Niestety, wieczorem fińska policja przekazała najgorszą z możliwych wiadomości. Życia kibica nie udało się uratować. Choć nie ma podejrzeń o udział osób trzecich, to zgon wywołał falę smutku i współczucia. Fiński Związek Piłki Nożnej oraz selekcjoner Jakob Friis w poruszającym oświadczeniu wyrazili kondolencje rodzinie zmarłego. Trudno wyrazić emocje w takim momencie. Najważniejszy mecz to ten o życie. Napisał trener. Spotkanie zakończyło się wynikiem 2,1 dla Finlandii, ale wynik sportowy zszedł na dalszy plan. W mediach społecznościowych kibice z Polski i Finlandii łączyli się w bólu, publikując wpisy pełne współczucia i zadumy. Dla wielu ten mecz nie będzie pamiętany ze względu na bramki, lecz z powodu ciszy, która zapadła w momencie, gdy trybuny zamieniły się w miejsce dramatycznej walki o ludzkie życie. Zostaw znak pamięci dla zmarłego kibica. Subskrybuj nasz kanał, by być na bieżąco z historiami, które poruszają świat sportu i pokazują jego ludzkie oblicze.